Wszyscy już widzieliśmy, ale wróćmy jeszcze na chwilę. Witamy w WatchMojo Polska, a dziś odliczamy nasze typy dziesięciu najlepszych momentów z Avengers. Koniec gry. Przyjrzymy się momentom, które uczyniły Avengers Koniec Gry prawdopodobnie najbardziej emocjonalnym, ekscytującym i epickim filmem Marvel Cinematic Universe.
You have fun?
It was fun.
Ostrzeglibyśmy przed spoilerami, ale patrząc na echo, jakim odbił się film, czy ma to jakieś znaczenie?
Who told you that?
Star Trek, Terminator, Time Cop, Time After Time, Wrinkle in Time, Somewhere in Time, Hot Tub Time Machine.
Quantum Leap, Hot Tub Time Machine.
Numer dziesięć. Rodzina Hawkeye'a.
You see where you're going? Mm-hmm. Okay. Now let's worry about how you get there.
Clint'a Bartona zabrakło w Wojnie Bez Granic, ale w końcu gry początkowa scena należała do niego. Już od czasu przygody z Ultronem mieliśmy przeczucie, że rodzinie Bartona może zagrażać coś strasznego, a pstryknięcie Thanosa tylko to wzmocniło. Nasze najgorsze obawy potwierdziły się w tym tragicznym momencie, gdy rodzina Clint'a jest na pikniku, a on sam szkoli córkę w strzelaniu z łuku. Clint zdaje się być gotowy do przekazania łuku, strzał i miana Hawkeye'a następnemu pokoleniu, ale jego świat się wali, gdy nagle cała jego rodzina znika. Zamieszanie, panika i udręka, jakie przeżywa tutaj Clint, nadaje idealny ton pierwszemu aktowi filmu, przypominając nam, że nasi bohaterowie ponieśli klęskę.
Babe! Boys! Boys!
Numer dziewięć. Poświęcenie Black Widow.
Oh, I bet the raccoon didn't have to climb a mountain.
Technically, he's not a raccoon, you know.
Oh, whatever. Eats garbage.
Straciwszy rodzinę i podążając mroczną ścieżką, Clint jest gotowy poświęcić się, by zabezpieczyć kamień duszy na Vormir. Jeśli jednak ich plan odwrócenia pstryknięcia się uda, Natasza Romanoff wie, że rodzina Clint'a będzie go potrzebować.
The last five years I've been trying to do one thing, get to right here. That's all it's been about, bringing everybody back.
Bycie na krawędzi to metafora, ale nie w przypadku tej sceny, kiedy Clint i Natasza ścigają się do urwiska.
Tell my family I love them.
You tell them yourself.
Za każdym razem, gdy jedno z nich wydaje się być górą, drugie szybko wykonuje kolejny ruch, by zatrzymać przyjaciela. Gdy oboje zwisają z urwiska, Natasza zmusza Clint'a do odpuszczenia.
Please, no.
It's okay.
I spada, by uratować straconych przyjaciół. Numer osiem. Kapitan Marvel dostaje wsparcie.
Hi, I'm Peter Parker.
Hey, Peter Parker. You got something for me?
Mimo że Black Widow zginęła, to nie znaczy, że filmowe uniwersum traci silne kobiece postacie. Kiedy Kapitan Marvel przebija się przez statek Thanosa, Peter Parker chętnie oddaje jej rękawice. Przeciwnicy nacierają w setkach, jeśli nie w tysiącach, ale Carol i kobiety Marvela nie dadzą za wygraną.
Don't worry.
She's got help.
Wydaje się to trochę nierealistyczne, że wszystkie pojawiły się w tym samym czasie i miejscu, ale realizm i Marvel? Jednak nie ma co gadać, taki skład robi ogromne wrażenie, nie możemy narzekać. Od Scarlet Witch po Gamorę i Valkyrie, każda bohaterka wnosi coś wyjątkowego do tego porywającego spektaklu. Scena może i jest krótka, ale kto wie, może to sugestia, że czeka nas filmowy spin-off kobiecej drużyny A-Force. Numer siedem. Zacząć od głowy.
You should have gone for the head.
Dzięki końcowi gry braciom Russo udało się spełnić nasze oczekiwania, jednocześnie je obalając. Chociaż koniec gry zmierza do kulminacyjnej walki z Thanosem, przewidywaliśmy, że jeśli ma to być na końcu, czeka nas wiele przeszkód, komplikacji i momentów pełnych zaskoczenia.
Let's go get this son of a bitch.
Avengers i strażnicy, którzy przetrwali, wyśledzili osłabionego Thanosa w mniej niż pół godziny. Ku ich i naszemu zaskoczeniu szalony Tytan mówi, że pozbył się kamieni nieskończoności.
He used the stones to destroy the stones. It nearly killed me.
Co sprawia, że odwrócenie wyrządzonych szkód jest niemożliwe.
I am inevitable.
Thanos niczego nie żałuje, może poza tym, że w przeszłości był zbyt surowy dla Nebuli, jednak zanim pożałuje bycia kiepskim ojcem, Thor wykańcza Tytana. Tym razem zaczął od głowy. Nie spodziewaliśmy się, że to nas czeka.
What did you do? I went for the head.
Numer sześć. Kapitan kontra kapitan.
That is America's ass.
Koniec gry ma wiele wspólnego z Powrotem do przyszłości dwa, na przykład gdy Avengers wracają do bitwy o Nowy Jork.
I think it's gratuitous, but whatever.
Mamy tu kilka interakcji i odwołań, jednak tym, co robi największe wrażenie, jest skonfrontowanie się kapitana z przeszłością, ponieważ Loki podszywał się pod niego zaledwie kilka minut wcześniej.
On my way down to coordinate search and rescue. On my way down to coordinate search and rescue.
I mean, honestly, how do you keep your food
Shut up.
Kapitan z dwa tysiące dwunastego roku jest przekonany, że ma przed sobą brata Thora. Nowszy kapitan nie ma innego wyjścia, jak walczyć ze swoją starszą wersją.
I can do this all day.
Yeah, I know. I know.
Walka jest świetnie zgrana choreograficznie i sprawdza się również w typie humoru, jaki znamy z przygód Martiego i Emmeta Browna.
What do you think?
You look great, Doc.
Najlepszy i najbardziej godny aplauzu moment ukazuje naszego kapitana, który wydostaje się z opresji, mówiąc o Buckym.
Bucky is alive!
Numer pięć. Zrobił wszystko, co mógł.
No amount of money ever bought a second of time. Smart guy. He did his best.
Cofając się do dwa tysiące trzynastego roku, Thor ma szczęście spotkać swoją matkę.
I love you, Mom.
Co sprawia, że jej śmierć w mrocznym świecie jest jeszcze bardziej emocjonalna. Również wzruszającym momentem jest spotkanie Tony'ego Starka z ojcem w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym. W Wojnie Bohaterów Tony zastanawiał się nad swoją niełatwą relacją z ojcem i myślał o tym, jak zawsze pragnął zmienić przebieg ich ostatniego spotkania.
It doesn't change the fact that they never made it to the airport or all the things I did to avoid processing my grief.
Ta podróż w czasie ostatecznie daje mu tę szansę, chociaż nie ujawnia, kim jest.
Got a name?
Howard.
Well, that'll be easy to remember.
Howard Potts.
Tony wreszcie się rehabilituje. Teraz, gdy sam jest ojcem, odkrywa, że ma więcej wspólnego z Howardem niż sądził wcześniej.
I have a little girl.
A girl would be nice. Less of a chance she'd turn out exactly like me.
What'd be so awful about that?
A oprócz tego możemy też zobaczyć Edwina Jarvisa. Numer cztery. Przekazanie tarczy.
How does it feel? Like it's someone else's. It isn't.
Tony nie jest jedynym, który spotyka ukochaną osobę w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym. Widząc Peggy Carter przez okno, Steve postanawia wziąć kilka dodatkowych cząsteczek Pyma. Po odrzuceniu kamieni nieskończoności i Mjolnira po bitwie o ziemię, Steve odchodzi na emeryturę do kobiety, którą kocha w przeszłości, zamiast powracać do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Kapitan w końcu wraca do przyjaciół jako staruszek, gotowy przekazać tarczę.
Only thing bumming me out is the fact I have to live in a world without Captain America.
Dziedzictwo Kapitana Ameryki nie przepadnie. Sam Wilson dostępuje zaszczytu bycia wybranym na następcę Steve'a Rogersa. Podczas gdy Steve nie mówi Samowi o życiu, jakie przeżył, jesteśmy świadkami jego wzruszającego spotkania z Peggy Carter. Numer trzy. Avengers do dzieła. Jakimś cudem przez ponad dwadzieścia filmów w tym uniwersum żadna postać nie wypowiedziała kwestii Avengers do dzieła.
Avengers?
Jeśli Marvel trzymał tę kultową kwestię na specjalną okazję, nie mogli wybrać lepszego momentu. Kapitan Ameryka jest gotów do starcia w beznadziejnej bitwie. W końcu słyszy znajomy głos, a także znajome słowa.
Captain Sam, can you hear me? On your left.
Widok T'Challi, Shuri i Okoye wyłaniających się z portalu wystarczy, byśmy zdali sobie sprawę, co nadchodzi. Scena wciąż podnosi poprzeczkę, otwiera się więcej portali, co oznacza powrót kilku wymazanych bohaterów i tych, których przez pewien czas nie widzieliśmy. Gdy wszyscy są razem, kapitan mówi to, na co czekaliśmy.
Avengers!
Assemble.
I w ten sposób następuje spektakularny punkt kulminacyjny pełen ulubionych bohaterów. Numer dwa. Wiedziałem. Kiedy kapitan prawie podniósł Mjolnira w czasie Ultrona, wielu z nas zakładało, że to jednorazowa akcja, do której już nie będzie wracać.
Nothing.
Zwłaszcza że Hela zniszczyła młot brata w Ragnaroku. Nawet po tym, jak Thor tymczasowo odzyskał Mjolnira w czasie jego podróży do dwa tysiące trzynastego, nie spodziewaliśmy się, że inny wojownik użyje jego boskiej broni. Jednak podczas rewanżu z Thanosem Thor o mało nie zostaje pokonany własnym toporem. Gdy Mjolnir zaczyna podnosić się z ziemi, to nie Thor go przywołuje, a inny Avenger, który widocznie zasługuje na jego moc. Z tarczą w jednej ręce i młotem w drugiej Steve Rogers uświadamia Thanosa, że to nie broń czyni nas bohaterem, a nasze czyny.
I knew it.
Chyba wszyscy wiecie, co będzie numerem jeden, ale zanim przedstawimy najbardziej epicki moment w końcu gry, pora na kilka wyróżnień.
Boys! Oh my God! <laughs> Oh my God, it's so good to see you.
Sorry, Cap. I can't give you the scepter.
I'm gonna have to call the director.
That's okay. Trust me. Hail Hydra.
They'll never know it. Because you won't be alive to tell them.
Już prawie, ale jeszcze chwilka. Pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz kanał i kliknąć dzwonek, by nie przegapić najnowszych odcinków. I wracamy. Numer jeden. Przeznaczenie Ironmana. Filmowe uniwersum zaczęło się od ujawnienia sekretnej tożsamości przez Tony'ego.
I am Iron Man.
Nie ma więc lepszego zakończenia terroru Thanosa niż Tony, który wypowiada te same słowa.
And I am Iron Man.
Wierzcie lub nie, ale to odwołanie do kultowej kwestii dodano w ostatniej chwili. Chociaż Tony pozbywa się Thanosa i jego całej armii, użycie rękawicy odbywa się kosztem jego życia. Tony zbiera resztki sił, aby móc pożegnać się z przyjaciółmi, sprzymierzeńcami i ukochaną Pepper, która mówi, że ten w końcu może odpocząć.
We're gonna be okay.
You can rest now.
Gdy oglądamy jego pogrzeb, przypominamy sobie, że Tony miał nie tylko wielkie serce, ale był sercem pierwszych trzech faz filmowego uniwersum. Zgadzacie się z naszą listą? Sprawdźcie inne filmy na naszym kanale, zasubskrybujcie nas i kliknijcie dzwonek, by nie przegapić najnowszych odcinków.